Radził sobie we wszystkich możliwych warunkach i niech sobie po prostu teraz sprawi radość. Adam Małysz, pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze. Adam w powietrzu, dokąd to leci? Niesamowite! Pięknie, pięknie, ależ jesteś wielki, Adam! To po prostu coś wspaniałego!
Happy end! Adam Małysz na podium Pucharu Świata. Triumf Kamila Stocha. 20 marca 2011 roku, wyjątkowy dzień w historii polskiego sportu. Witam Państwa. Wymarzone zakończenie sezonu, wymarzone zwieńczenie kariery Adama Małysza. Mistrz wylądował na podium zarówno całego cyklu Pucharu Świata, jak i ostatniego konkursu, a triumfował dziś jego następca Kamil Stoch. Z Planicy Bartosz Heller.
Baliśmy się, że 20 marca 2011 roku będzie bardzo smutnym dniem, ale wręcz przeciwnie, stał się jednym z najpiękniejszych w historii polskiego sportu. Oto ostatni skok Adama Małysza w Pucharze Świata. Skok, który zakończył jego bajeczną, przebogatą karierę. Skok, który przyniósł mu trzecie miejsce i 92., ale już ostatnie podium w życiu. Po 17 latach w powietrzu orzeł wylądował na 216 metrze. Na jednej narcie dedykacja dla małżonki, bardzo proszę, na drugiej dla Hannu Lepisto.
No dokładnie, to jest taki ostatni skok. Każdy zawsze coś na koniec sezonu wymyśla.
Król abdykuje, ale doczekał się godnego następcy. Książę Kamil Stoch skoczył raz, a dobrze. 215,5 metra dało mu trzecie zwycięstwo w karierze. Finałowej serii nie udało się rozegrać.
Dzisiejszy konkurs złożył się nie tylko dla mnie, ale i również dla Adama pomyślnie.
Adam po raz piąty w karierze stanął również na końcowym podium Pucharu Świata. Sezon zakończył na trzecim miejscu, podobnie jak Polska w Pucharze Narodów.
Trzeba jasno powiedzieć, to jest zasługa właśnie tych dwóch zawodników, którzy dzisiaj stali na podium.
Te fantastyczne 5 zwycięstw, 4 zwycięstwa na Mistrzostwach Świata.
Potem były wspomnienia i łzy szczęścia.
Adam Małysz po medal.
Nieuniknione było to również, że łezka się zakręciła, bo oglądając to, ja rzadko mam okazję oglądać swoje skoki, dlatego że raczej zawsze patrzę do przodu.
Jak podsumujesz swoje lata, wcześniej jako zawodnik, teraz jako asystent Hannu Lepisto spędzone z Adamem Małyszem?
No myślę, że to były wspaniałe chwile. Takie jedne <coughs> z najlepszych i no trudno.
A na koniec dowody, że na wielki benefis Adama w Zakopanem szykują się nie tylko kibice. Jedni wąsy już mają,
I'm looking for a mustache, but it's not so good.
Powoli, powoli, ale rosną.
<laughs>
ci, którzy nie mają, obiecują, że zapuszczą
Zdążę, zdążę.
lub korzystają z zastępczych.
Słuchajcie fani skoków, a w szczególności Adama Małysza. Przyjeżdżajcie do Zakopanego i pożegnajcie Adama.
Planica, Bartosz Hell.
Ruszyły napisy końcowe. W roli tytułowej Adam Małysz. Kawał życia, kawał historii. Kariera skoczka z Wisły oczyma i głosem Włodzimierza Szaranowicza.
Co tydzień siadaliśmy jak do telenoweli, żeby właśnie oglądać tę rywalizację. Fenomen socjologiczny. Ile rzeczy można było mu przypisać podczas tej kariery, że można w życiu wygrać ewidentnie bez układów, że jest człowiekiem rzetelnym, solidnym, posłańcem wielkich wiadomości, wielkiej nadziei. Zaczynał jako idol kryzysowy, który miał nas prowadzić jako ambasador wspaniałego skoku cywilizacyjnego do Europy. Fenomen społeczny, przecież my dzięki tym transmisjom żyliśmy życiem zastępczym. Był powodem ogromnej zbiorowej radości. Dał nam wiele, bardzo wiele. Mam nadzieję, że z tych młodych chłopaków, którzy dzisiaj mają aspiracje, którzy oglądali Adama tak jak na całym świecie, jak mistrz świata Gregor Schlierenzauer, który powiedział, że Adam go natchnął, że uwierzą, że nie zmarnujemy tego fenomenu, jaki się stworzył przy oglądaniu skoków, tego fenomenu popularności. 14,5 miliona rekordowa telewizyjna widownia, kiedy zdobywał srebrny medal w Salt Lake City. 13 przeszło milionów, Puchar Świata w Zakopanem, to jego ostatnie zwycięstwo. I ta wielka radość nas, ludzi, którzy go oglądaliśmy, państwo przed ekranami krzycząc, skacząc, ja także krzycząc, skacząc, po prostu było pięknie i coś się niewątpliwie zamknęło, ale miejmy nadzieję, że w sporcie będzie jakaś próba kontynuacji. Małyszomanii już nie będzie nigdy, natomiast ważne, żeby były sukcesy sportowe i żeby coś po Adamie trwałego, bardzo trwałego zostało. Dziękujemy Ci bardzo, Adam. Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.